Chcemy się skoncentrować na temacie no, ideologii gender i jej skutków, właśnie tych wyzwań, jakie stawia dla naszych środowisk, dla całego Kościoła. Później temat, który jest dyskutowany żywo w Polsce, chociaż no, mieliśmy nadzieję, że może nie dotrze do Polski, ale dotarł do Polski, czyli związków partnerskich i wreszcie eutanazji.
Benedykt szesnasty zauważył, że jest coś takiego jak atak na rodzinę, która się wiąże z nową filozofią seksualności znanej pod hasłem gender. I zgodnie z nią płeć nie jest pierwotnym faktem natury, czyli płeć nie jest pierwsza przed nami, ale właściwie jest to coś, co można sobie wybrać. I cytuję Ojca Świętego. Człowiek kwestionuje, że ma uprzednio ukonstytuowaną naturę swojej cielesności, charakteryzującą istotę ludzką. Zaprzecza swojej własnej naturze i postanawia, że nie została ona jemu dana jako fakt uprzedni, ale to on sam ma ją sobie stworzyć. Przypomniał również, że to zaprzecza biblijnej wizji człowieka, który jest stworzony jako mężczyzna i jako kobieta, i ten dualizm jest niesłychanie istotny. Ojciec Święty także na inną rzecz ważną zwrócił uwagę, mianowicie na to, że w tej opcji dzieci są jakby uprzedmiotowiane, stają się przedmiotem.
Proszę Państwa, mamy artykuł osiemnasty Konstytucji Rzeczypospolitej i ten artykuł czytamy. Małżeństwo jako związek mężczyzny i kobiety, kobiety i mężczyzny, rodzina, macierzyństwo, rodzicielstwo znajdują się pod ochroną i opieką Rzeczypospolitej Polskiej. To znaczy, że jest konsensus konstytucyjny, który doprowadził i, do, i prowadzi do tego, ażeby małżeństwo było sytuacją e, społecznie uprzywilejowaną i w związku z tym prawnie uprzywilejowaną, bo o tym mówi ustawa zasadnicza.
Wystarczy przyjrzeć się sytuacjom w krajach, które już eutanazję zalegalizowały, żeby sobie uświadomić, że to jest wejście na równię pochyłą. W Holandii od jakiegoś czasu toczy się bardzo poważna debata i już są w Belgii akurat wykonano pierwsze takie zabiegi, zabiegi eutanazji dla znużonych życiem, dla chorych na depresję, a także eutanazji niedobrowolnej. Istotą do eutanazji, tutaj prawnik by mnie zaraz poprawił, jest zawsze akt wolnej woli. Ja muszę poprosić. Ale czterdzieści procent lekarzy wykonujących eutanazję w Holandii mówi, że wykonywali także kryptanazję, czyli eutanazję bez świadomej prośby. To nie znaczy, że oni biegali za chorym, żeby go dopaść i zabić. To znaczy, że on nie był w stanie wyrazić swojej woli. Nie wiemy, jaka ona była, bo nie był zdolny do jej wyrażenia. Dyskutuje się na temat obniżenia wieku dostępności do eutanazji, bo w tej chwili no to od szesnastego roku życia można mieć, żeby było niżej i niekoniecznie ze zgodą rodziców.
I ten zakres dostępności eutanazji coraz bardziej się poszerza. Dlaczego? No, odpowiedź, obawiam się, jest dość prosta. Otóż ostatnie pół roku opieki nad pacjentem jego życia kosztuje tyle samo, ile opieka nad nim zdrowotna przez całe jego życie. Wprowadzenie takich rozwiązań do systemu prawnego jest bardzo niebezpieczne dla społeczeństwa, dla etosu medycyny, ale przede wszystkim dla samych, dla samych chorych, a każdy z nas chory może się w pewnym momencie stać.
Ojciec Święty, o którym myślimy teraz szczególnie, także za którego się modlimy, Benedykt szesnasty, właśnie poprzez swoją postawę, nie konfrontacji może jakiejś wielkiej, ale poprzez właśnie to, co dzisiaj padło tak mocno, głoszenie prawdy, podkreślanie fundamentów, na których opiera się cywilizacja, wracanie do tych zdrowych fundamentów i przestrzeganie przed niebezpieczeństwem ich rozmontowania na przyszłość, rzeczywiście pozostaje dla nas prorokiem i to jest jego zobowiązujące, no tak mówimy też wobec Jana Pawła drugiego, ale także wobec tego człowieka już powolutku zobowiązujące dziedzictwo.